Ostatnie przeboje to jak w kalejdoskopie, bo był delikatny, delikatny powrocik. No i z powrotu niestety, ale została mi tylko ta piękna wupka, no i ten piękny karambicik. No i mam jeszcze dwa klocki. Mam jeszcze dwa klocki, mam trochę punktów i ja myślę, że pierwsze co, to wymieniam punkty eventowe. Glock Gamma Doppler Face 2 Minimal Wear to jest nawet spoko skinek, ale ja go sprzedaję. Wymienię sobie punkty jeszcze w sklepie. O kuźwa, jest motylek za 10 milionów, no ja mam 353 tysiące, więc no, na biedę takie dwie nawajeczki, sprzedaję te nawajki i robię batelkę i ja myślę, że pierwsze co, zaatakujmy standardzika za 161 zł. No i zobaczmy, czy taka batelka za 160 ziko w ogóle rzuci coś fajnego. Pierwsza skrzynia Ultra Case za 8 ziko rzuciła nawet fajnego Glocka Bullet Queen. AWP Phobos i P90. Phobos też nie najgorszy. Zobaczmy Ninja Case'a. Evil Daimyo. Okej. I 3 G2 case'y. Mamy 5-7. No, Wojtuś Szczęsny na razie niestety, ale nas ogrywa. O, trafił Hiperbesty, to jest zajebisty dropik ze skrzyni G2 Case, myślę, że spoko, no i niestety, ale bez szans. Mamy jeszcze Glocka, on ma emeczkę, no i batla za 160 ziko rzuciła fajną hiperbestię, reszta skinów mi się nie podoba, chyba że ten Gloczek, ale hiperbestia spoko. No i dobra, to była batla taka na przepał, a ja bym jeszcze wjechał do... A dobra, no już nie ma tej batelki za stówkę, więc nie wjeżdżam, tylko lecimy za ciosem, bo nie wiem, czy oglądaliście ostatni odcinek do końca, ale ten Neon Case'ik, jeden na Jesterze, dał dwa Gut Knife'y, Marble Fade i Kałacha Neon Rider Minimal Wear i ja bym dał jeszcze raz tą skrzynkę, bo ona jest ciekawa. Damy sobie jeszcze tak, Lurker Case'a, bo ostatnio Lurker Case nie dał mi nic fajnego. Damy Hat-Trick Case'a, damy Lovely Case'a. Ok, i to będzie wszystko już na Jesterze. Wszystko. Damy sobie tak, dwa breakouty, ale dałbym jeszcze Dreams and Nightmara, Broken Fanga, Ratleska, jednego na buście. Damy jeszcze Feniksa, a jeden niech będzie na Jesterku, coś rzucimy. Damy Dangera, damy All Star Case'a dwa razy, ta skrzynia na buście jest naprawdę fajna. Damy jeszcze Hydra Case'a bez niczego, Dead Case'ika na buście, damy Frostbite'ika na buście, Beast Case'a, damy sobie dwa razy i damy trzy. O, dobra, coś wezmę. Coś wezmę, żeby jeszcze wrzucić 3% Autotronika. I tak myślę, a wezmę tego Dreams and Nightmare'a. Wezmę Dreams and Nightmare'a, no i wrzucimy sobie jeszcze skrzynię 3% Autotronic, no i robię takiego standardzika. Lecę za ciosem, bo ostatni standardzik, no nie dał jakoś dużo, ale sypnął, więc może to czas na zmianę trybu, bo jak wiecie, byłem królem Mandera, no to czas na standardzika. No i zobaczmy, co z tego standarda będzie, ale dla tych, którzy nie widzieli w ostatnim odcinku, bo nie dotrwali do 7 minuty, no to zobaczcie ostatnich zwycięzców, którzy otrzymali już skiny za ostatnie odcinki. Proszę bardzo, tutaj macie zwycięzców i jak widzicie, skiny już otrzymali. Nie trzeba się zgłaszać na razie na Discord, jakby ktoś pytał, ponieważ mam skiny na unlocku. Wypłaciłem tyle skinów dla was, że jeszcze, no trochę ich mam. Trochę ich mam jeszcze na unlocku, więc na razie nie będzie się trzeba zgłaszać na Discordzie, no chyba że będę miał coś na trade banie. Ale lecimy z batelką, no i zobaczmy, jak pierwsza batelka w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że ten standardzik coś załaduje fajnego, no i zobaczmy, czy Neon Case powtórzy.
Ostatnią battle, no nie. Nie powtórzył tym razem bez Gut Knife'a, bez kałacha. Najlepsze co to Decimator. I Galil teraz. Galil Rainbow Spoon. A Hat Trick Case. Emeczka Neo Noir, no najlepszy drop dla mnie, ale on nam za dużo nie daje. Lovely Case'ik. Uuu, Gut Knife Slaughter. Gut Knife Slaughter dla bota i samu. No i dobra, zobaczmy. Teraz wlatują zwyklaki. Może breakoucik. Kurczę, no powtórzy. Powtórzy. Jakieś tam 5 odcinków temu trafiłem ze zwykłego breakouta kosę, ale nie tym razem. Broken Fang, tutaj rękawiczki mamy tylko i wyłącznie, no ale jakby na zwyklaku trafić by było spoko, no ale niestety nie trafiamy. Zobaczmy, co da Rattles bez niczego. Famas MK i MK. No Famas najlepszy w sumie, a Rattles na buście? Uuu, trzy kałaszki. No i te kałaszki już niestety lepsze. Zobaczmy, jak Feniks bez niczego. No, Famas Sierżant. Ale na Jesterze może kosa. Karambit Fate. Kosa mi przeleciała. No, AWP Asimov na środek. No i niestety, ale układa się pieprzony underek. Ale liczę, że te skrzynie po drodze jeszcze tutaj coś mi dadzą. A może ostatnia procentowa mi wypluje M9 Autotronic. No jeszcze batla nie jest przegrana, ale powiem wam, kurde, na czym oni tak nazbierali? Ten Gut Knife Slaughtera. Aha, a dobra, tutaj AWP Asimov w StatTraku, ona była no, dosyć dużo warta, ale mamy dwie berety. Field tested. Zobaczmy Dead Case'a na buście. USP na środek. No i niestety, niestety, ale będzie ciężko, mi się wydaje. No Frostbite dał emeczkę Guardian, czyli też na środek, no i dwa Beast Case'y. Gloczek, spoko drop. I teraz Paracord, Crimson. O, jakbym trafił Paracorda Crimsona, to ładnie by się ułożyło, no ale dobra, może M9. Nie ma M9. Nawet jakbym Falchiona trafił, to zgarnąłbym tą batelkę. No i niestety, ta batelka to nie na moje konto, ale myślę, że tak, AWP na razie zostawiam, sprzedaję tego karambicika i spróbujemy. Spróbujemy ze skrzynią 1% motylek, ale Gamma Doppler, Butterfly Gamma Doppler Emerald, żebyście wiedzieli. Ale przypominam, że trwa rozdanie i możecie sobie zobaczyć, że o kuźwa, że Purple Lotus przed chwilą zgarnął Survivala Knife'a Case Hardenta i za 15 ziko jest Vulcan, za dwie dyszki Gut Knife Marble Fade. No i dobra, wiecie co, no za 8 ziko też coś musi być, więc niech będzie. Daję wam tutaj AWP, ona będzie dostępna od wtorku od godziny 20:10. Od godziny 20:10 jeszcze AWP. Niektórzy pewnie nie widzieli, ale ja wam dodałem skiny i nie pokazywałem tego na odcinku, ale dodałem wam skiny przykładowo Bloodsport, przykładowo Golden Coil, przykładowo Flip Knife i tyle. No ale skinki wam dowalone dodałem, Survivala też wam dodałem poza odcinkiem. No a teraz za 15, tak jak mówiłem, jest Vulcan, za dwie dychy Gut Knife, a za 8 ziko AWP cmyk. No i co? Ja jeśli chcielibyście zgarnąć te skiny z moim kodzikiem, to klikacie sobie ten zielony plusik, wpisujecie kod vaxes, otrzymacie darmowe 2 zł, no i plus 10% do wpłaty. <clears throat> Pamiętajcie, że te skiny zgarniacie razem z płatą jako prezent, nie jest to losowanie. Dodatkowo musisz być pełnoletni, musisz mieć ukończone 18 lat, żeby tutaj grać na stronie i nie zachęcam Cię do wpłaty, ponieważ ciężko trafić najlepsze przedmioty. No i teraz Ci to przykładowo zaprezentuję. Jak klikniemy sobie Sniper Case'ika na buście za 400. Oj, to chyba będzie dobry drop. No, to jest dobry drop, więc tutaj akurat spoko, spoko trafienie. No ale druga skrzynia już się tak nie uśmiecha, więc pamiętaj, że nie zawsze da radę trafić te najlepsze przedmioty. Jeszcze Ci to zaprezentuję na perfidniakach. Perfidna procentowa 3%. No widziałeś naprawdę fajne noże, ale niestety wpada naklejka, więc tak jak mówię, nie zawsze da radę trafić najlepsze, ale może... No nie, tym razem też niestety nie trafię, więc sobie odpuszczam, a zobaczmy 3 razy Eagle Case'a na buście. No może zaskoczy. No nie, mamy USPK, mamy Scouta i mamy emeczkę Black Lotus. Czyli nie za dobrze, no ale dobra, jeszcze trzy skrzynie Eagle Case. O kuźwa. No średnio, średnio, średnio najeża. Wyjedźmy albo nie. Chciałem wjechać do tej batelki tutaj za dwie stówki, ale widzę, że już się zaczęła. Jest batla jeszcze, ej, za 122 ziko, a wjeżdżam tutaj, zobaczmy, 50 na 50, skrzynia jedna z kałaszkami. No i spoko. Spoko batelka, wysyłam też faka, mamy dwa kałaszki, Redline'a i akwamarynkę, więc spoko. Batelka nawet całkiem przyjemna. No i już fajnych batelek nie ma, możemy jeszcze wjechać, no już nie wjedziemy. A zobaczmy jeszcze takiego Sherda. Skrzynia USP i M4 Case, dwie skrzynie 50 na 50. Batla 160 ziko. No i zobaczymy jeszcze taką tanią batlę. No i zaraz wjeżdżam z moją batelką, spróbujemy trafić motylka Emeralda. No, pierwsze to USP Kill Confirmed, spoko, spoko, że on nie, szkoda, że on nie jest w stanie fabrycznie nowym, ale w sumie skrzynia z zameczkami dała nam 3 M-ki i powiem Wam, że jak na podział nie ma tragedii. Nie ma tragedii. Dobra, ale ja robię Undera. Ja robię Undera. Ktoś trafił w ogóle parakorda Fade'a, ale dobra, już nawet nie patrzę, tylko sobie to odpuszczę i zobaczymy coś takiego. Dam 3 steampunki na buście i damy jednego na Jesterze. Damy 3 howlingi na buście, jednego na Jesterze. Damy 3 gigabuły i jedną na Jesterze. No i dobra, jeden Dreams and Nightmare, jeden Breakout, jeden Phoenix. Damy sobie 3 hydry, jedną na Jesterze i damy 1% motylek Emerald. Robię takiego underdoga na dwie osoby. Na dwie osoby taki underek, no i zobaczmy. Zobaczmy, co ten underek na dwie osoby przyniesie. Damy sobie tutaj bota Emilii. Ona potrafi trafić, no i jestem ciekawy, ale jestem ciekawy, czy zaczniemy jakoś dobrze. No pięknie by było, jakby tutaj od razu emeczka Night na prawo wleciała wtedy. No wygraną może nie mamy jeszcze w kieszeni, ale no myślę, że no na 75% na pewno. Jednak na razie bez emeczki Night może? No niestety nie. 3 steampunki na buście nie dały nic fajnego, zobaczmy na Jesterze. O, to samo trafiamy. Tylko że ja w lepszym stanie.
Może tutaj. Ten sticker Howlinga jakby już wleciał, też by było dobrze. No zobaczmy, czy na buście coś wpadnie fajnego. Na razie na buście średnio. Zobaczmy trzecia na buście. Oj, nie ma nic. Mamy Firestartera i mamy Showdowna. No i zobaczmy, jak na Jesterze, czy wpadnie Howling Down. Nie ma, jest w ogóle gorzej niż na buście. Co da giga było? Tutaj też by musiał wlecieć, no Karambit Slaughter. Wychodzimy w ogóle na prowadzenie po tej petce, ale znowu je tracimy, bo trafiam Glocka Wok fabrycznie nowego i dwa Gloczki, też Wok i Bullet Queen. Zobaczmy, co przyniesie Jester. Ja pitole, ty takie słabe dropy na Jesterze? No pierwsza na Jesterze Dreams and Nightmare nic, Breakout. O, bez koski, no może ten Feniks, co? Ja pitole, nie, no słabiutko, naprawdę słabiutko. Z batla za 7 kloców. Wychodzimy na prowadzenie, ale nie ma tutaj nic konkretnego. No może się zaskoczymy i wpadną jakieś dojebane glowsy, Pandora, Hedgemaze, coś w ten deseń. Lipa i Hydra na Jesterze. Nie. No i może motylek na prawo. Nie ma motylka, ej, tragedia. Zgarniam tego underdoga. Ale tutaj nie ma zupełnie nic fajnego. Underek za siódemę dał tylko dwa kloce. Ty, jakbyśmy zrobili Undera jeszcze? Na trzy osoby tym razem i dam tak Steampunka. Damy trzy breakouty, jednego na Jesterze. Damy dwie hydry, jedną na Jesterze. No w końcu ta hydra by mogła coś wypluć. Zrobimy taką battle i to będzie ostatnia w tym odcinku i czas na skina dla was. No ale jestem ciekaw, czy ten Underek mi coś tutaj przyniesie, bo wam powiem, że no nie ma za dobrze. Nie ma za dobrze, emeczka Night na środek. Ja pierdzielę, trafiam sztyleto Knife'a Rustcoata i może być już ciężko tutaj z tą batelką, no chyba że Jester coś wypluje. A może zwyklaki, no może zwyklaki wyplują jakąś kosę z breakouta, jakby wpadło, no to spoko, bo to jest motyl i jak wpadnie na środek, no dla Rosso czy dla Michaela, no to jest pewne, że to będzie więcej warte niż ten mój sztyleto, ale bez kosy, a na Jesterze? Ja pierdzielę. Po batelce. Po batelce, no było trzeba dać standardzika, jeszcze motylek Case Harden, no fajny nóż. Ale niestety, no i może Hydra? Hydra, dwie pary rękawic, proszę, Pandora i Hedgemaze. Nie, no z tej Hydry to nie wypadają te rękawiczki. A może dwie M9? Chociaż te M9 nie, no nie uratują nas, nie? No nie, dwie fabrycznie nowe by musiały wpaść, to jest bez szans.
Uuu. No chyba, że teraz. Ej, motylek Emerald i bayonet Emerald. Nie ma, okej. Myślę, że możemy odpuścić. No została mi ósemka, ale jeszcze muszę zrobić skina dla Was i zróbmy to na tym Eagle Case'ie. Zobaczymy 3. No średnio. 3. Emeczka Stratosphere. Dobra, będzie taka emeczka dzisiaj dla Was do zgarnięcia za 176 ziko. Żeby zgarnąć emeczkę, musisz zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj 3 łapeczki to będzie złotóweczka i 2 grosze. Tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Dodatkowo pamiętaj, że musisz mieć suba u mnie na kanale, żeby zgarnąć jakiekolwiek skiny. Ja to sprawdzam. Patrzę na Twój kanał, patrzę na swój kanał, jeśli masz prywatne suby i Cię szukam w moich subskrypcjach. Nie masz suba, szukam od razu innego komentarza. A dzisiaj w komentarzu piszesz, czy kiedykolwiek w życiu leciałeś samolotem. No i w sumie tyle. Ja leciałem sporo razy, jakbyście byli ciekawi. No, najdłużej leciałem chyba 8 godzin, 8,5, w sumie później chyba z 5,5 godziny. No, sporo latałem samolotem, w sumie dużo razy, nawet nie zliczę ile. Dajcie znaka, jak u Was to wygląda. A ja robię jeszcze coś takiego. No, może będzie to powrotniak, co? Dwa motylki najlepiej, dwa motylki Emerald, proszę, dwa motylki. Ja pierdzielę, jak on by wleciał. Jak on by wleciał, mamy zajebisty podział. Po 6 dyszek, ale niestety nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty. Na razie.